Dzisiaj gościmy zespół Half Light, ale w okrojonym składzie, bo Piotr Skrzypczyk i Krzysztof Janiszewski. A gdzie Krzysiu Marciniak?
Krzysiu Marciniak wypoczywa. No, miał bardzo ważną okazję życiową i po tej bardzo ważnej okazji życiowej troszeczkę się zmęczył i <laughs> musiał wyjechać na odpoczynek.
Ukrywamy to przed fankami, tą informację.
Ja myślę, że fanki już wiedzą, że się chłopak ożenił.
No.
<laughs>
<laughs> Jesteśmy dzień przed waszą premierą waszego nowego singla, Bitter Paris.
Tak.
A dlaczego taki gorzki ten Paryż?
Dlaczego gorzki? Ponieważ historia, która jest zawarta w tekście, jest gorzka, jest nieprzyjemna, chociaż zaczyna się wspaniale. Jest to utwór, który został zainspirowany doskonałym filmem Romana Polańskiego Gorzkie Gody. I tak jak w tym filmie cała historia zaczęła się bardzo niewinnie i fajnie, gdzie granice znajomości zostawały przekraczane, były przekraczane, tak i tutaj nasza historia opowiada podobną rzecz i postanowiliśmy innymi słowami opowiedzieć tę historię. Zostawiliśmy klimat Francji, Paryża, ponieważ jest on inspirujący, jest doskonały do pokazania tego kontrastu. Miłość, poznanie, wielka namiętność, a potem degradacja, konflikt. Generalnie smutna historia.
A muzykę kto pisał, Piotr?
No, muzyka właściwie jest dziełem wspólnym, bo tak jak zwykle Krzysiu wymyśla linię melodyczną, temat główny, no a ja razem z Krzysiem też, gitarzystą, wymyślamy harmonię i całą obudowę.
Każdy gdzieś tam ma własną wersję i wizję tego utworu, a Piotrek ją tak pięknie ubiera i jak przesyła pierwszą myśl, <laughs>
Dziękuję, Krzysiu, dziękuję.
to po prostu, kurczę, moje myśli były bardzo uwstecznione, bo Piotrek po prostu wychodzi głębokim taką ławą w tą wyobraźnię swoją i przedstawia niesamowity pomysł, także każde odsłuchanie, o kurczaki, no rewelacja. Także jest to fajne współgranie tego, co jest niewinne, czyli linia melodyczna, a co potem tworzy cały utwór, bo do linii wymyśleć harmonię i zbudować wspaniałą aranżację to jest sztuka.
Ten singiel jest zapowiedzią jakiej płyty waszej kolejnej?
Tak, jest to nasza trzecia płyta, a druga autorska i będzie miała tytuł Black Velvet Dress. Duża część utworów powstała po wydaniu poprzedniej płyty, czyli od powiedzmy września, no rok czasu. Jest kilka utworów, które powstały wcześniej, ale które też dopieszczaliśmy, czyli można powiedzieć, że gdzieś tak z półtora roku zabrało nam stworzenie tej płyty.
Nagrywając teledysk, Do singla promującego płytę.
Tak, tak.
No, inspirowaliście się filmem Polańskiego Gorzkie Gody. W tym teledysku wystąpiłeś ty z żoną. Czy ty byłeś Peterem Coyotem, a twoja żona Emmanuelle Seigner, tak?
Tak, zgadza się. <laughs> No powiedzmy, taka analogia. <laughs> Oczywiście no, te wszystkie sceny, które zagraliśmy z Elą, z moją małżonką, łatwiej mi się grało, ponieważ nie miałem żadnych blokad i żadnych barier, bo tutaj różne padały propozycje, <laughs> żeby wynająć modelkę. Ja mówię, nie, słuchajcie, po pierwsze, nie chcę rozwodu.
Żona by się nie zgodziła.
<laughs> Nie, żona by się zgodziła, bo wie, że to jest twórczość artystyczna, a z życiem takim normalnym to nie powinno kolidować i jest na tyle wyrozumiała, że sama nawet stwierdziła, czy nie byłoby lepiej, ale ja tutaj konsultowałem się z chłopakami i nie mieli nic przeciwko, żeby małżonka...
A nie chcieli oni zagrać z żonami swoimi?
No, jeżeli będzie to taka możliwość, to <laughs> dla innej publiczności, tak?
Chyba że jako żona. No ale już teraz znamy efekt tych nagrań i wiemy na pewno, że nie była to zła decyzja.
Tak, i powiem szczerze, że no łatwiej nam się po prostu grało te sceny, które gdzieś zahaczają o taką już intymność. Wyszło to naturalnie. Były oczywiście pewne niepokoje, bo znaleźliśmy się pierwszy raz w takiej sytuacji, gdzie przed kamerami, przed ekipą musieliśmy leżeć prawie nago w łóżku. Ale to było fajne. To się fajnie kręciło i w ogóle atmosfera była tak wspaniała na planie, że po kilku minutach już ta obawa prysnęła. Także jesteśmy gotowi do dalszych takich części.
Bardziej odważnych.
<laughs> No, ktoś tam nawet pisał w naszych mailach, że za mało scen łóżkowych.
<laughs> A inne utwory na tej płycie w jakim klimacie będą utrzymane?
<laughs>
Jest wiele utworów takich, no właściwie wszystko jest oparte na elektronice, tylko że ta elektronika często jest taka bardziej miękka i przyjazna może niż na pierwszej płycie, chociaż są i takie rzeczy, które troszkę drapną.
Ja tutaj chciałem dodać, że płyta też ma taką wartość, ponieważ zaprosiliśmy naszych przyjaciół muzyków, aby upięknili brzmieniowo cały materiał, ponieważ pierwsze dwie płyty praktycznie były nagrane w trio, w naszym składzie, a tutaj poprosiliśmy znajomych, przede wszystkim wokalistów, aby wzmocnili tą część wokalną, aby dodali kolorytu, pojawiły się kobiece głosy. Asia Czajkowska, Asia Makaruk pięknie zaśpiewały z takim fajnym pazurem w pewnej kompozycji.
No.
No, jesteśmy bardzo ciekawi.
Wyszło aż prawie punkowo, jeżeli by to gdzieś tam jeszcze wyeksponować ten wokal dziewczyn, taką zrobić alternatywną
No właśnie.
Można by to zrobić na wiele sposobów.
wersję, dokładnie, i mamy taki plan nawet, to wychodzi B-52 z takim powerem kobiecym, także naprawdę A w Bitter Paris pojawił się doskonały głos, nasz przyjaciel Chris Falconet, który jest rodowitym Francuzem i szukaliśmy do tej kompozycji pewnego klucza, żeby nadać na taki niebanalny charakter tej melodii.
Ale w Bitter Paris Pojawił się fajny głos.
No i pomyśleliśmy właśnie o Krzyśku, który naszym zdaniem zrobił wspaniałą melorecytację, uzupełnił tą kompozycję, wzbogacił, upiększył swoim męskim, tak naprawdę niskim głosem. No i język francuski, no to już samo przez się dodaje niesamowitego nastroju.
Jesteście we dwójkę. O, wyprężyliście piersi, żeby pokazać koszulki.
Tak, tak.
<laughs> Koszulki z nadrukami <laughs>
<laughs> Lokowanie produktu, tak?
No, brakuje jeszcze Krzysia z trzecią koszulką.
tak, lokowanie. No właśnie, zawalił, zawalił.
No właśnie, Krzysiu pewnie chodzi po górach z Night in the Mirror koszulką.
Ja chodziłem.
<laughs> Wiem, widzieliśmy na Facebooku, świetne.
No, ale ta czerń się cały czas przewija u was troszkę, nie? Taki klimacik jednak trochę,
A chyba się nie uwolnimy od tego, prawda?
Siedzi w głowach,
taki trochę mroczny.
Siedzi ta czerń, ten nastrój takiej ciemności, ale nie, to nie jesteśmy
ale nieposępny.
Tajemniczej.
tajemniczej bardziej niż takiej smutnej, nudnej.
Liczycie na dużą sprzedaż?
Piotrek, jak tam jest? <laughs>
Liczymy na dużą sprzedaż. Tak.
Tak, liczymy na dużą sprzedaż.
Powiemy wprost.
Liczymy na dużą sprzedaż.
I że ta duża sprzedaż potem zaowocuje właśnie częstym wieczornym spuszczaniem tej płyty
No, jednak te klimaty
Tak, tak.
pod każdą strzechą.
erotyczne cały czas.
Tak, ta strzecha mickiewiczowska, tak, to gdzieś tam w tych polskich głowach się cały czas odzywa i nie, miłe jest to, jeżeli się gdzieś idzie do osoby i widzi się na półce na przykład swoje wydawnictwo. To jest, myślę, że każdy twórca, czy autor książki, czy muzyk, który wydaje płyty, czy ktokolwiek, czy widzi swoje ubrania, kto sporządza kolekcję, to jest to miłe, jeżeli ktoś to kupi, jeszcze mu się to podoba i nie jest to praca zmarnowana.
No dobrze, no to kończymy z nadzieją, że będzie duża sprzedaż i czekamy do tego 22 października.
Tak, też czekamy z
Czekamy.
I pozdrawiamy Krzysia.
niecierpliwością, powiem szczerze. Pozdrawiamy Krzysia, wracaj.
Pozdrawiamy.
<laughs>